O fuj, niespuszczona woda. No nie. No klop babcia, no muszę się poprawić. Teraz podzielę się z Wami moimi wątpliwościami. No powinnam wreszcie te klop babcie nakręcić, bo po prostu to już jest nieładnie, żeby tak zostawiać widzów. O czym to ma być film? O. O glutach? No nie. To o czym? No muszę się zastanowić. A to mi ostatnio ciężko przychodzi, bardzo ciężko. Bo wiecie, klop dziadka już nie ma ze mną, więc... Ale muszę się wziąć w kupę. Rozumiecie, tu są takie ptaszki. O. To jest klop dziadek i ja. Także muszę sobie coś pomyśleć. No to dobra, no to dajcie mi trochę czasu, ok? Coś sobie wymyślę, no nie? No muszę. O, pralka chodzi, życie jest.